Bardzo proszę o spokój. Na protest przyjdzie za chwilę czas. W tej chwili chcemy sprawdzić, kto chce wejść i dlaczego nie jest wpuszczony.
To wszyscy
Bardzo proszę, pojedynczo podchodzimy.
Sowieccy agenci!
Czy można się dowiedzieć, jak się
Wszyscy sędziowie też. Podajcie panowie podstawę prawną, na której działacie.
Czy wiecie, kto to jest sędzia Furtak? Jej dziadek ma na rozkładzie ponad pięćdziesięciu patriotów. Kary śmierci w Białymstoku między innymi wydawane.
Ale co, dziadek tej sędzi, która teraz sądzi? To co? To co?
Ma na sumieniu. Ma na sumieniu Ponad pięćdziesiąt skazujących wyroków skazujących na karę śmierci.
Wydał wyroki skazujące.
Morderstwo.
Widzisz, że nie mogę wejść. Panie majorze,
Idziemy do tyłu. Nie wpuszczają.
No, uniemożliwiają mi wejście na salę.
Zygmunt, dlaczego cię nie chcą wpuścić na salę sądową?
Nie mam przepustki.
Stoimy od pół godziny w oczekiwaniu na wejście na salę rozpraw i być może się nie dostaniemy. Łącznie z oskarżonym. Chyba nie chcą wpuścić oskarżonego na wysłuchanie wyroku. Zygmunt, Kiszczak jest wolny. Wolny jest y, tak zwany żołnierz Jaruzelski. A co będzie z tobą?
Ja będę siedział. Przecież sztuki się muszą zgadzać. Skoro się bandytów wypuściło, no to mnie trzeba zgadzać. No przecież nie mogą być więzienia puste, no, od polskich patriotów.
Idziemy. Następnie.
Krzyża nie wpuścili też.
Sprawy zdarzenia w tym samym sądzie. Powinni być wyłączeni. I oni sami uznali, że będą decydować, czy są obiektywni i wydali postanowienie, że są obiektywni i nie nadadzą biegu tego
Bo oskarżony jest pan Miernik za to, że się domagał
ukarania Kiszczaka, tutaj w procesie w tym sądzie.
Kiszczaka
I ten sąd chce go skazać za to, że się domagał sprawiedliwości.
Czyli ci sędziowie, którzy osłaniali Kiszczaka, teraz będą
Tak. Chcą go sądzić. Dokładnie.
Dokładnie tak.
Ta sama grupa sędziów niezlustrowanych, niezdekomunizowanych, których jest bardzo dużo zbrodniarzy komunistycznych, którzy nas skazywali i wsadzali do więzień. Mnie na przykład tutaj wsadził do więzienia przecież i pan sędzia Małek, i pan sędzia Gąciorek. I cała ta klika teraz niezlustrowana, niezdekomunizowana chce sądzić weteranów walki o niepodległość, którzy się w tym sądzie domagali, żeby wsadzić do więzienia Jaruzelskiego i Kiszczaka. Oni po prostu nie mają wstydu i odrobiny rozumu, ponieważ tylko pokazują no, kompletną degrengoladę tego środowiska. No i trzeba się dopominać prawa do jawności rozpraw i do odsunięcia przestępców od orzekania, od prowadzenia spraw, bo niszczą polski wymiar sprawiedliwości.
Nie prorokujemy, nie prowadzimy tutaj dialogu. Chcemy tylko próbować wejść.
Czyli nie mogę wejść na rozprawę publiczną.
Tak, jak widać, nie ma.
Dziękuję bardzo.
Potrzebujemy
Do widzenia. Potrzebujemy polskiego sądu. Koniec z bolszewizmem.
Tak.
Przykro mi, nie mogę pana wpuścić. Nie posiada pan karty wstępu, przykro mi, nie mogę pana wpuścić.
Idziemy. Dobra, Grzesiu.
Wiadomo, co ten sąd reprezentuje.
Tak.
Nie, ja nie jestem statywem.
Jestem na ty...
Pan kartę wstępu?
Jaką kartę wstępu? Ja jestem obywatelem Najjaśniejszej Rzeczypospolitej Polskiej i chciałem uczestniczyć.
Ja też. Dobrze. Wie pan co, niestety nie mogę pana wpuścić.
Dlaczego?
Bo nie posiada pan karty wstępu. Były tutaj...
Ale jakie to, to cyrk jest, to jakiś teatr jest, co to jest?
Proszę.
Sąd, to bardzo proszę mnie wpuścić.
Przykro mi, nie mogę.
Masz tylko pokazać dowód, że...
Yy, Pan mnie nie wpuszczają?
No nie wpuszczają.
No właśnie. Dziękuję uprzejmie. Musimy mieć przepustkę. Z tyłu stoi.
Ale tylko do dwunastej.
Nie wie pan, gdzie jest oskarżony? No Miernik Zygmunt, to tam.
Bardzo proszę, jeszcze nie
Ten z brodą. Ten z brodą. Zygmunt Miernik.
Zygmunt Miernik nie może
być. Będzie wywiad z nim zrobił.
A dlaczego pan uważa,
Pani, pani zrobi.
Z dowodami osobistymi, kto jeszcze tu nie był, proszę. Romek.
Sekundkę poczekać. O dobrze, już. Wszystko się buja teraz, trzęsie.
Proszę, proszę bardzo.
Nie słyszę, bo...
Zaklepać. Przepraszam, przepraszam.
Takiego jak zachowanie sądu. Negatywnego. Bo przecież sędzia, osoba publiczna, jeżeli się obawia, to nie jest sędzia. Cóż możemy się spodziewać w tym sądzie i od tych sędziów, którzy skutecznie przez dwadzieścia ponad pięć lat chronili zbrodniarzy. To w tych sądach zamieciono ponad wszelkie afery gospodarcze. Wszystkich polityków chroniono.
Bardzo
proszę się na
Wszedłeś?
Leszek,
Nie wpuścili cię?
Nie mam karty
Aha. Nie macie na liście, tak?
Nie mam na liście.
Jakieś pociotki, jakieś popłuczyny komunizmu tutaj pracują w togach sędziowskich. Jemu jest obojętne, liczy się kasa, a nie dojście do sprawiedliwości. Pytam się tutaj, kto rzucił to, że jej godności...
Pani z kartą wstępu, tak?
Chciałabym ją odebrać.
Proszę. No więc niech zrobi sprawę z powództwa cywilnego. Kto czy odważyła się
A jak pani się nazywa?
Jej lekarzy, którzy fałszywie wydawali świadectwa, że pan Kiszczak jest ciężko chory.
To
Jak generałem.
Jak był generałem, to trzeba pokazać społeczeństwu Polaków, jeżeli ktoś odważy się im sprzeciwić, to imię policja nie
Wstyd, kompromitacja.
Ale proszę nie kłamać, a policjant osoba kulturalna nie kłamie.
Ja nie mam przepustki na salę, nie wejdę. Bo sędziowi, sędziemu zależy, bo dowiedzieć się prawdy.
No to proszę kamera. Tak właśnie kłamie policjant.
Daję słowo, bo dałem kolegom słowo, że więcej ich nie będę wyzywał od czerwonych szmat.
Czemu wpuściliście pana bez przepustki? Bez Nie, nie ma, nie ma.
Ale się tego boję, oni się boją prawa.
Widziałem, nagrałem, nie miał.
Tam przekazywałem ja.
A, pan przekazał. To może pan...
Chcę podpowiedzieć komuś?
Ale rzeczywiście, no bo to wszystko ku temu dąży.
Czy zbrodniarze na wolności, a pan pójdzie do więzienia?
Ale pójdę sam.
Pan już siedział dwa tygodnie.
Nie, cztery.
Cztery tygodnie siedział, o.
Tak, cztery. Bo pierwsze dwa tygodnie były po to, żeby...
Czy Kiszczak, zbrodniarz, prawda, stanu wojennego, dostał dwa lata w zawieszeniu, a represjonowanego działacza opozycji antykomunistycznej wsadzili na kilka miesięcy więzienia.
O. Towarzysz Kiszczak.
Jakaś osoba jest, która posiada kartę wstępu i chciałaby jeszcze wejść na salę rozpraw.
Posiadam dowód y, osobisty.
Prze...
Mogę wejść z dowodem?
Romek Sieroń, bardzo
Jest prawo dziennikarza.
No właśnie.
Łamiecie dostęp prasy.
Bardzo, bardzo proszę te osoby, które jeszcze nie pokazały dowodu, że chcą wejść, żeby do mnie podeszły. Ponieważ każda osoba...
Sam rozpatrzył ten wniosek.
Wejścia, chodź, dowód pokazać, że Chodź, dzisiaj, dzisiaj.
To jest kuriozalne. Nie, nie, oddala. Włączenie. Uzasadnienie dałem na piśmie. Nie rozpatrzył tego, nie włączył tego do akt.
Jak się pan nazywa?
No widać pan.
Jak się pan nazywa?
No to jest moja karta osobista.
Tam panowie policjanci.
No niby dlaczego?
Puszczają dziennikarzy.
To jest dowód osobisty jest nieważny na jawną rozprawę?
Panie
A na podstawie jakiej pan działa?
Panie Zygmuncie, co pan tu robi?
Nie mogę wejść, bo nie mam przepustki.
Idź obejrzeć na chwilę. Bardzo proszę.
Zielona karta.
Zygmunt, czyli sprawa będzie zaoczna.
No jak mnie nie chcą puścić na salę, bo nie mam przepustki, to po co sędziemu prawdę usłyszeć?
Cofnij się ze trzy metry.
Bo cię nie widać.
Ja już się zarejestrowałem.
No i Zygmunt, nadal cię nie wpuścili.
No nie.
Oskarżony nie może usłyszeć na własne uszy wyroku.
Nie ma zielonej karty.
Nie ma karty wstępu.
Nie ma.
Procesu i tam w sądzie na Białorusi trzeba przyjść wcześniej z dowodem i się zarejestrować. Tak samo było, tak samo było tutaj, w tym sądzie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku, kiedy byliśmy sądzeni i moja mama tu przychodziła i tylko mogło wejść piętnaście osób, po jednej z każdej rodziny oskarżonych, za dowodem osobistym, za wejściówką.
Ale przynajmniej wie, wie,
I dokładnie wrócili do praktyk ze stanu wojennego. Bardzo dobrze pokazała ta szajka zbrodniarzy w tym sądzie. Tu rozdaję Państwu imiennie sędziów z nazwiska zbrodniarzy komunistycznych, którzy w tym sądzie dalej pracują, orzekają, deprawują następne pokolenia sędziów. Jest rzeczą ważną, żebyśmy, żebyśmy wszyscy, jak tu jesteśmy dzisiaj teraz, wpisali się na listę, bo jutro zawozimy do prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobry zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa polegającym na licznych przejawach złamania prawa przez funkcjonariuszy policji.
Pilnują, W sądzie polskim
Prawo do sądu, do jawności rozprawy, do udziału w rozprawie jest zupełnie podstawowym prawem obywatela zapisanym we wszystkich międzynarodowych zobowiązaniach. Sprawę do sądu, jeżeli nie wygramy tego w Polsce, to złożymy taki grupowy pozew do Trybunału w Strasburgu, bo to jest podstawowe złamane nasze prawo. Trzeba tej szajki zbrodniarzy nauczyć, że to jest polski sąd, a nie komunistyczny. Nie zauważyli, że się już zmieniło. Gdzie jest K O D? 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 Gdzie jest K O D?
Jest i obrońcy demokracji!
Gdzie jest K O D? Gdzie jest K O D?
Prawdziwy kot, a nie kozy.
W Brukseli donoszą na Polskę. Zygmunt, nie wpuścili cię?
Chciał wejść chłopak i nie Ja się czuję, że na powietrze, wiesz?
Jak można, to wezmę jeszcze jeden egzemplarz.
Przede wszystkim nie ma polskiego wymiaru
Próbowałaś wejść, tak? Nie chcą cię wpuścić. Proszę bardzo.
Mam kredkę i mogę sobie kartę namalować.
Zniewalając, zastraszając, pozbawiając własności, wolności i godności. Precz.
A chciałby pan wejść na salę, rozumiem, tak? Posiada pan kartę.
Wszyscy sędziowie precz. Potrzebny jest nowy polski wymiar sprawiedliwości z nowym naborem.
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną! Na Białoruś! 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 Za Białoruś! Chcemy na salę! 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 Precz z komuną! Precz z komuną! Dość bezprawia! Dość bezprawia! Dość bezprawia!
Żądamy sprawiedliwości!
Żądamy wpuszczenia oskarżonego na salę!